Witam bardzo serdecznie na runie dnia każdego Ciebie w sobotę dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Kochani, sobota, dość surowa energia, energia Saturna, tak więc yy, daje nam szansę na wydajność, produktywność, szansa na pozakończanie pewnych rzeczy, na też yy, yy, na planowanie, na planowanie przyszłości. Korzystnie jest wykonywać dzisiaj wszelkie prace domowe, yy, przygotowywać pewne rzeczy, które się uda do, do zbliżających się wydarzeń, yy, nadrabianie zaległości w porządkach, yy, w pracy, kończenie wszelkich prac. Także bardzo dobra energia, będzie pchało, więc korzystajcie z tej y, energii. Na dziś przepiękna runa, kochani, dwudziesta czwarta, kończąca, y, więc też tożsama z energią Saturna, ale też jutro mamy nów dwudziestego piątego września, początek nowego roku numerologicznego, a więc kończmy wszystko, co jest do dokończenia dzisiaj, by móc zaczynać i wchodzić w rzeczy nowe od jutra. Piszcie intencje, kochani, bo pisane <laughs> mają większe szanse się zrealizować. Piszcie, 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 co byście chcieli, żeby się wydarzyło dobrego. Na dziś, tak jak powiedziałam, energia Saturna i przepiękna runa Odala, dwudziesta czwarta runa Futharku, która mówi o sile życia, o akceptacji, o pokoju, harmonii, miłości, rodzinie, zdecydowaniu. Runa Odala może odkryć poprzez właśnie energię runy Odala, możesz odkryć własną przestrzeń osobowości dzisiaj. Możesz poznać swoją prawdziwą naturę. Będziesz miał takie poczucie optymizmu, pewności siebie, wiedzy, swoich możliwości, pewności siebie, kreatywności, realizacji. Będziesz szeroko widział rzeczywistość. Będziesz dostrzegał synchroniczność. Yy, yy, będziesz widział, że i myśli, i działania, to wszystko jest ze sobą spójne.
Runa mówi tutaj o wzbogaceniu się, o wzbogaceniu się dzięki interesom, o jakiejś zyskownej zamianie domu, czy też mieszkania, czy może zakupu działki, jakiejś posiadłości. Symbolizuje dostatek. Symbolizuje dostatek, rodzinę. Sugeruje, że należy porzucić stare przyzwyczajenia, aby zacząć nowy rozdział. Mówi o dobrobycie, zarówno materialnym, jak i duchowym. Dba o bezpieczeństwo, chroni domowników. Jest to runa też obfitości, która wprowadza ład, harmonię, ciepło do domu, spokój, poczucie bezpieczeństwa. Pozwala rozwijać talenty. W finansach bardzo dobrze. W uczuciach, kochani, pomaga stwarzać stałe, bezpieczne związki, wprowadza harmonię, miłość, wspólne y, zadowolenie obu stron, y, poznanie osoby do stałej relacji, nie do romansu, wręcz mówi o osobie, która będzie idealnym partnerem do przyszłości, do założenia rodziny. Bardzo dobry czas na realizację marzeń. W zdrowiu jak najbardziej super, bez problemów. Możliwość darowizny, spadku. Zapowiedź też stabilizacji zawodowej, dla niektórych otwarcie działalności gospodarczej. Skup się teraz na sprawach rodzinnych. Dziś jest właśnie taka energia. Masz też wielkie szanse osiągnąć stabilność, zapewnić bezpieczeństwo rodzinne. Przekaz runy też mówi o tym, że rodzina jest podporą, która będzie dawała Ci właśnie to poczucie bezpieczeństwa. Będzie też dzielić się z Tobą doświadczeniem, niwelując właśnie popełnianie błędów. Tak jak powiedziałam, runa Odala pomoże znaleźć osoby, z którymi będziesz chciał iść przez życie, wspólnie stworzyć ognisko domowe. Runa Odala wymaga od Ciebie, abyś mądrze skorzystał i nadal pracował, by spełniać swoje najskrytsze marzenia. Żebyś mądrze skorzystał z tej energii. Nie bój się wyzwań.
O tym mówi właśnie energia Odala, energia urodzeniowa dla urodzonych od dwudziestego czerwca do piątego lipca. Runa Odala, kochani, wprowadza harmonię, harmonię do relacji, do niemal każdej innej sfery życia. Także nie ma się co obawiać, jest bardzo pozytywna na dzisiaj energia, która, tak jak mówiłam, zapewnia Ci poczucie bezpieczeństwa, yy, sprowadzi wokół Ciebie <laughs> ludzi wartych godnego i godnych zaufania. Pomoże też znaleźć Tobie swoje miejsce na świecie, w życiu. Runa tutaj Odala mówi, że masz szansę poznać osobę, masz szansę poznać osobę, e, doprowadzi cię do wyjątkowej osoby, z którą będziesz chcieć wspólnie planować swoją przyszłość. A tak jak powiedziałam, do związku wprowadzi harmonię, zbliży do siebie partnerów, przyniesie odpowiedni czas na snucie wspólnych planów dla tych, którzy jeszcze nie są w związkach małżeńskich. I mówi o tym, że wkrótce dla takich relacji właśnie nadejdzie stabilizacja. Także otwórzcie się, kochani, na energię runy Odala. Przepiękna energia na dzisiaj. Kończcie, kochani, co jest do dokończenia. Runa Odala jest dwudziestą czwartą runą w Hutharku, tak jak mówiłam, kończącą. Więc szansa będzie ta e, energia, tak, bardziej tutaj wydajna, wydajna i produktywna, więc korzystajcie, żeby pokończyć pewne rzeczy. Co magiczne syreny i delfiny? Czas kontemplacji. Spędzaj czas w samotności, medytując nad swoimi prawdziwymi pragnieniami. Dziś jest szansa i energia na to, żeby właśnie snuć plany na przyszłość. Więc w całym tym e, pośpiechu, e, tej, e, w tym czasie kończenia pewnych spraw, warto znaleźć właśnie czas na kontemplację, na zastanowienie się, na odpoczynek, na uziemienie się, na medytację. Pamiętajcie zawsze o równowadze, tak? I w pracy, i w odpoczynku. Bardzo dobry czas teraz jest z uwagi na ten nów, Odkręciły nam się dwa klucze, więc weźmiemy obydwa. Bardzo dobrze, żeby medytować więcej. Będą dużo więcej nowych treści przychodziło do głowy. Będziemy czerpać z nadświadomości, więc warto medytować, dać sobie właśnie ten spokój, pokontemplować, żeby otworzyć się to, co, na to, co zostaje nam przekazane. Korzystaj ze swojej wewnętrznej mądrości, no proszę, i daj się zainspirować. A więc poprzez tą kontemplację otwórz się. Może przyjdą jakieś pomysły, jakieś ciekawe sny. Wszystkiego dobrego, kochani, przepięknej soboty, spokojnego weekendu. Wszystkiego dobrego. MiMeRuna.